Didu, didu, didu. Gracjan Roztocki, fakty, czyli co u mnie słychać. Didu, didu, didu. Cześć, tu mówi Gracjan. Zapraszam Was na siódmą część moich faktów. A dzisiaj powiem o tym, że idzie wiosna. Wiosna, wiosna, wiosna. Idzie, idzie, idzie wiosna. Piękna, fajna i radosna. Nasza piękna, piękna wiosna. A tak poza tym, że idzie wiosna, to na połowę kwietnia zapraszają mnie do Dąbrowy Górniczej. Mam tam, mają być tam impreza, rozdanie statuetek Świra roku 2009. Ja na razie kandyduję. Możecie na mnie oczywiście głosować, jak chcecie. A kandydatów ja jestem w takiej kategorii internet. No, najbardziej chyba do mnie pasuje ta kategoria internet. No i w tej kategorii możecie na mnie głosować. Jest tam jeszcze pani Barbara, Luntek, Sara Maj. Aha, jeszcze byłem ostatnio na programie w Warszawie. Nagrywali taki program. To był program, to jest taki program rozrywkowy. I właśnie w ubiegły piątek, w zeszłym tygodniu byłem w Warszawie i właśnie tam nagrywali program. Jednym z 15, nie, chyba 13 chłopaków było, a 5 dziewczyn i te 5 dziewczyn sobie wybierały chłopaka. No ale mnie niestety nie wybrała żadna. Cztery sobie wybrały jednego, jedna w ogóle została sama, bez nikogo, nikogo sobie nie wybrała. Ale program był, program się udał, nagranie zostało nakręcone i teraz prawdopodobnie będzie, to już wiadomo, gdzieś chyba pod koniec kwietnia zostanie wyemitowane w telewizji, w TV4. Od początku kwietnia będzie w TV4 pokazywane, w soboty wieczorami zawsze, zawsze w odcinkach w soboty wieczorami. A jeśli chodzi o wiosnę, to mam napisaną taką piosenkę o wiośnie, już rok temu ją napisałem. Słoneczko sobie świeci i śpiewa la la la, słoneczko sobie świeci i śpiewa la la la. Po niebie, po niebie wędrują chmurki dwie, po niebie, po niebie wędrują chmurki dwie. Przyjemnie jest wokoło, więc fajny jest ten świat. Przyjemnie jest wokoło, więc fajny jest ten świat. W oddali za nami pozostał miasta szum, w oddali za nami pozostał miasta szum. A tu na łąki rosie kąpiemy nago się, a tu na łąki rosie kąpiemy nago się. Wesoło, wesoło bawimy nago się, wesoło, wesoło bawimy nago Bo najlepiej jest wiosną, kiedy cały świat daje nam kwiaty kwitnące wokół nas. Bardzo fajnie jest na płonącej łące, na której są hasające zające. I na wiosnę piękny jest cały świat, bo kolorowy jest każdy kwiat. Na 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 Tralala, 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 la la la. Tralala, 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 la la la. A wiosna nas rozbiera całkiem na golasa. A wiosna nas rozbiera całkiem na golasa. Hopsasa, hopsasa, tańczymy hopsasa. Hopsasa, hopsasa, tańczymy hopsasa. A słońce mocno świeci i robi z nas dzieci. A słońce mocno świeci i robi z nas dzieci. Bawimy się, bawimy się, radośnie śpiewamy. Bawimy się, bawimy się, radośnie śpiewamy. Ach, pięknie jest na świecie i szczęście lubi nas. Ach, pięknie jest na świecie i szczęście lubi nas. Bo najlepiej jest wiosną, kiedy cały świat daje nam kwiaty kwitnące wokół nas. Bardzo fajnie jest na pachnącej łące, na której są hasające zające. I na wiosnę piękny jest cały świat, bo kolorowy jest każdy kwiat. Na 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 Tralala, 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 la la la. Tralala, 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 la la la. Ostatnio też zacząłem nagrywać taką serię filmików z serii Gotuj z Gracjanem, czyli w tych filmikach po prostu będę pokazywać, jak się pewne rzeczy gotuje. Na początek pokazałem, jak się gotuje pierogi, a teraz może wkrótce już nagram następny filmik i pokażę, jak się gotuje jajecznicę. Potem pokażę, jak się gotuje makaron, pokażę, jak się gotuje barszcz i jeszcze inne rzeczy. No myślę, że będzie bardzo fajna seria o gotowaniu. Gotuj z Gracjanem.
U A U A U A A U A U A U A A D da da din ba pa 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 pi pa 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 pa.
I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Od dzisiaj będę miał swojego asystenta Daniela, który będzie poprawiał mój wizerunek. A jest to student z Rady Uczelnianej Samorządu Studenckiego na Uniwersytecie we Wrocławiu. Tak więc, że będzie poprawiał mój wizerunek jako asystent i prawdopodobnie ludzie będą mnie mniej krytykowali. Ostatnio też występowałem w radiu, to jest radio akademickie z Wrocławia.
Nazywa się Radio Luz i tam po prostu w takim porannym programie właśnie studenckim występowałem i trochę też prowadziłem przez telefon, po prostu prowadziłem trochę też tą audycję poranną od 10 do 12 trochę prowadziłem, ponieważ na przykład zapowiadałem prognozę pogody i jeszcze mówiłem o wiadomościach, jakie tam są najważniejsze i również jeszcze o innych rzeczach opowiadałem w tym radiu.
Pa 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 sha la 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 sha la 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 tra la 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 tra la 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 pa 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 sha la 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 sha la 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 tra la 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 pa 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 pa.
I to już koniec części siódmej. Zapraszam oczywiście na następną część faktów. A dzisiaj już wszystkim mówię papa i na razie cześć papa.
Didu, didu, didu. Koniec. Produkcja Gracjan Roztocki. Didu, didu, didu.
To na razie cześć papa, papa. Aha, jeszcze zapomniałem o jednej rzeczy. Bardzo ważna rzecz. Zapraszam teraz na wpadki Gracjana. A teraz moje wpadki. Cześć, to mówi Gracjan Roztocki. Zapraszam Was na siódmą czy którą? Aha, na siódmą. No, na siódmą. Dobra, jeszcze raz. A dzisiaj też powiem o tym, o programie Chłopaki. Chłopaki, zaraz, z czego to były chłopaki? Chłopaki... A ostatnio puszczam w internecie serial odcinkowy Gotuj z Gracjanem. Mam już nakręcone pierogowanie, nie pierogowanie, jakie pierogowanie? A teraz pokażę, jak się gotuje jajecznicę, to znaczy nie gotuje, tylko smaży jajecznicę. Bo najlepiej jest wiosną, kiedy cały świat daje nam kwiaty kwitnące wokół nas. Bardzo fajnie jest na pachnącej łące, na której są hasające zające. A, pomyliłem się.
Pa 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 pa.
A jak ja tą koszulkę ubieram? No. Ach. Ach.
Pa la pa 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 la pa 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 da la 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 da di da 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 shalom de ba ba da ba. Hey.